Jeszcze z nami.
Tak, dzień dobry. Nie wiem, czy mnie widać.
Bardzo. Tak, widać, dziękuję. I słychać.
Dobrze, witam serdecznie i dziękuję, że mogę dzisiaj być tutaj z Państwem. No, jest to bardzo inspirujące spotkanie dla mnie też. Ja od pewnego czasu właśnie dzięki takim ludziom jak Rafik czy też pan Mateusz Zając właśnie się zainteresowałem tą tematyką bliżej. Jestem lekarzem, też reprezentuję Stowarzyszenie Ochrony Zdrowia Medycy Nadziei, którego jestem prezesem. No i te tematy, które tutaj poruszamy, to na pewno są bardzo ważne dla nas wszystkich. Bardzo. I to jest wielowątkowo, tak jak już to było wcześniej powiedziane. Zastanawiają mnie te głosy, które mówią o tym, że metodyka pomiarów, która jest dokonywana w Polsce na podstawie rozporządzenia ministra zdrowia, chyba, tak, nie na podstawie ustawy, pozwala na różne sposoby podejścia do pomiarów. To by było no, radykalnie niezgodne z jakimiś zasadami etyki, moim zdaniem, więc na pewno różnicuje możliwość pomiarów i możliwość obejścia, możliwość obejścia niższymi wartościami niż te, które są realnie. Czyli te pomiary sił maksymalnych, jak rozumiem, tych pól są bardzo ważne. Czy należałoby w związku z tym nie przeprowadzać na przykład takiej akcji, może mam więcej pytań niż odpowiedzi, bo w szkołach, gdzie to narażenie elektromagnetycznymi polami jest może większe, czy jeżeli są stacje bazowe w pobliżu, czy również ze względu na nadajniki Wi-Fi, które są w szkołach.
Nie, jeszcze jeden został koniec.
No ja widzę tutaj jednak, że im wyższa wartość, im wyższa wartość mierzona będzie, chociaż może być w normie, tym większe, jak mówimy, jest ryzyko. Dlatego też możliwe by były działania tutaj w szkołach, dyrekcji czy Rady Rodziców, czy samych rodziców, na to, żeby wpływać na takie placówki, na obniżanie tych pól i wyłączanie pewnych sieci, zwrócenie na to w ogóle uwagi w takich szkołach.
Nie, bo nie chciał że ona została tak przesłana. Ale może zapytać pani krótko, czy chce jednak.
Czy też jeśli by nie byłoby to na przykład w przychodniach czy w szpitalach, bo jednak środowisko medyczne reprezentuje. I tutaj mam takie ciekawe w ogóle rozwiązania, myśląc o szpitalu czy o przychodni, bo to też wpływa na mimo wszystko naszych pacjentów. Ja powiem z punktu widzenia lekarza P O Z, którym jestem, również tutaj zwracam uwagę na możliwość włączenia w dyskusji na temat obciążenia polem elektromagnetycznym lub obciążenia niebezpieczeństwami związanymi z cyberprzestrzenią, wręcz do takiego do rozmowy na bilansach zdrowia, bo to jest rodzic i to jest dziecko. I w sumie kto wie, czy nie warto wprowadzić jakiegoś modelu edukacyjnego dla lekarzy, żeby takie tematy w ogóle przeprowadzać co dwa lata na bilansach zdrowia. Ja się zastanawiam, czy w społeczeństwie, ja sam niestety ojciec piątki, znaczy nie niestety, tylko ojciec piątki dzieci, niestety miałem do czynienia z tym, że dzieci instalowały sobie właśnie przed trzynastym rokiem życia <laughs> różne aplikacje, jak się okazuje, też nie zdawając sobie wtedy sprawy i być może większość Polaków nie wie, że powyżej trzynastego roku życia jest dopuszczalne instalowanie na Facebooku, zakładanie konta, czy tak samo na Gmailu, czy na TikToku. I tutaj w tym kierunku tych zagrożeń wystarczyłoby może też wprowadzać Informacje nie dla dzieci nawet, bo pewnie w szkołach są, ale dla rodziców. Dla rodziców w szkołach obligo, żeby też w klasach sześć siedem, jak rozumiem, przed jeszcze ten dwunasty, trzynasty rok życia, no żeby też w szkołach podstawowych jednak na zebranie z rodzicami ten temat był wręcz obligatoryjny. Żeby tutaj też nie w tą stronę pójść, żeby też zwracać uwagę na te niebezpieczeństwa z tym związane, bo te, ci młodzi ludzie są bardzo narażeni. No tematyka, czy w ogóle dotykać tematu wprowadzania telefonów komórkowych, czy jego zakazu w szkołach jest bardzo ciekawa i bardzo interesująca. Ja analizowałem to i zrobiłem takie badanie na grupie, którą prowadzę na Facebooku społecznościowo w miejscowości Goleniów, z którego powiatu pochodzę, to na siedem tysięcy użytkowników wczoraj do dzisiaj odpowiedziały trzysta osób. I co ciekawe, czterdzieści siedem procent osób, to jest bardzo ogólna grupa, taka bardzo społecznościowa, o przekroju szerokim środowiskowym, czterdzieści siedem procent obligatoryjnie chciałoby zakazu używania w Polsce telefonii komórkowych przez dzieci w szkołach, na lekcjach, a trzydzieści dwa procent nawet na przerwach, czyli całkowity zakaz w szkołach, co daje łącznie, jak w mojej grupie wyszło, no prawie osiemdziesiąt procent ludzi nie chce używać, a w niektórych innych sondażach, które widziałem, to nawet sięga siedemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent. Więc to zagrożenie z tytułu samego telefonu komórkowego, kiedy to zaburza komunikowanie się między dziećmi w szkole, zapewne koncentrację i są wyniki badań, widziałem, dotarłem, bo docieram teraz do tych badań i dzięki za te, które dzisiaj padły ze, stro-, ze strony wielu mówców, bo już sobie zacząłem szukać tych wyników badań. One są, one są, one mówią o wzroście zachorowań, one mówią o wzroście nowotworów. I może nie będę tutaj żadnej teorii spiskowej chciał włączać, ale ja jak pamiętam, jak byłem zdezorientowany wirusem, koronawirusem, gdy został jakby rozpoznany i wprowadzono pandemię, ja byłem też zdezorientowany, o co chodzi, ale to było jeszcze inne zdziwienie, bo ja w tym czasie zastanawiałem się, czy sobie kupić telefon pięć G, bo po kolei operatorzy w Polsce właśnie w dwa tysiące, koniec dziewiętnastego, początek dwa tysiące dwudziestego wprowadzali to pięć G w Polsce i stawiali masowo maszty i wtedy można dopiero było kupić te telefony. Proszę zwrócić uwagę na zbieżność zjawisk. Ja już to kilka razy gdzieś powiedziałem, ale teraz to powtórzę. Oczywiście, że mamy dwieście pięćdziesiąt tysięcy ponadnormatywnych zgonów w Polsce. My mamy sześć lat krótsze w ogóle linię życia w Polsce niż średnia europejska. Tak było przed dwa tysiące dwudziestym rokiem, ale w dwa tysiące dwudziestym roku też wprowadzano oczywiście to w Unii Europejskiej te pola pięć G. Unia Europejska w dwa tysiące dwudziestym i dwa tysiące pierwszym mieszkaniec statystyczny Unii Europejskiej żyje krócej o jeden przecinek dwa roku. Owszem, można mówić, że koronawirus, no jest oczywiście, jest z tym związana śmiertelność. Można mówić o lockdownie, bo ja tutaj widzę dzisiaj zagrożenie, bo było bardzo dużo zgonów i ciągle jest nadmiarowych, kardiologicznych i ze względów, uwaga, onkologii. Bo oczywiście dostęp do lekarza był trudny, tak jak ze strony P O Z specjalistyki, no ale tutaj ja bym włączył poszukiwania i zapytania publiczne, czy tu nie było jeszcze jednego elementu środowiskowego zaistnienia pięć G.
Ja tylko poddaję pod pytanie, bo pewnie należałoby to dokładnie zweryfikować i zbadać. No i pytanie, czy też nie wprowadzać właśnie większej jakby takiej możliwości łatwego dotarcia z pytaniem o zagrożenie polem w mieszkaniu przez obywatela, do kogo się ma zwrócić, czy to robi sanepid te pomiary, bo te pytania dzisiaj w przestrzeni publicznej są nieosiągalne. Jak w internecie się szuka, to nie jest prosto znaleźć do kogo. No są prywatne firmy, które zaczynają to w pewien sposób usługi takie proponować. Czy w szkole, czy rodzice, w jaki sposób do kogo się mogą zwrócić o pomiar takich pól, czy w zakładzie pracy nawet, w przychodni albo w innym zakładzie pracy w Polsce, no tam już wiadomo, są przepisy B H P, są kontrole związane z tym, no ale jednak zwracam uwagę na ten e, bardzo duży taki aspekt. No i te, no i wrócę do tej, do tych legislacji prawnych. No, nas niepokoi w stowarzyszeniu to właśnie, że jest taki harmider, bym powiedział, prawny, niby konserwatywny, jak tu padło, e, bardzo warunki podejścia, ale nieprawda, bo ja słyszałem zero przecinek jeden, a tutaj padło za chwilę wartości, że są dwadzieścia siedem pomiary w tych samych mniej więcej lokalizacjach, a więc to rozbieżność jest dramatyczna i mnie niepokoi. Niepokoi jako lekarza, niepokoi jako obywatela, rodzica i to z mojej strony bardzo dziękuję za udział i gratuluję tych prac tutaj.
Dziękuję bardzo. I jako ostatni do głosu zapisał się pan profesor, pan profesor Andrzej Krawczyk. Bardzo proszę.